Cześć widzowie, Zakaz Leniuchowania z tej strony. Dzisiaj Wam pokażę Cieplice w Jeleniej Górze, zatem zapraszam do oglądania. Który chcę Wam pokazać, to jest właśnie Długi Dom w Cieplicach. Tutaj go widzicie, bardzo fajny, ładny. tysiąc sześćset osiemdziesiąty dziewiąty bodajże, więc jest to taka stara architektura, ale prezentuje się nieźle. Po środku mamy jakąś kawiarenkę. Tutaj mamy wejście do domu zdrojowego, a tu sobie wejdziemy w ścięgiennego. I tutaj znajduje się kolejny, bym powiedział, zabytek. No nie ten. Mianowicie Kościół Zbawiciela. Kościół Zbawiciela w Cieplicach. Zaraz sobie go zobaczymy. Tu jeszcze jest ten długi dom. A tu sobie wejdziemy. Jest źródło wody mineralnej Marysieńka.
Pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku rozebrano dach wznowiono
Kurde, jak ktoś nie zakręcił. Nie, to się tak leje cały czas. A wychodząc po prawej mamy Muzeum Przyrodnicze. Ale z tego co wiem, drzwi są zamknięte. Wejście od ulicy Cieplickiej. No to zaraz będziemy musieli tamtędy zajrzeć. Zobacz, czy tutaj da się w ogóle wejść. Nie. Tutaj mamy jeszcze tężnię. Za chwilę tam zejdę i wam je pokażę. No właśnie. Bo one są dosyć ciekawe. Idziemy w kierunku tężni i tam po lewej stronie je widzicie? No właśnie, tylko są nieczynne. Raczej za moich czasów już nie będą czynne. Mamy ławeczki, mamy tutaj takie słomy. Woda sobie z solą leci. No i się inhalujemy. Tężnia Cieplice. No tak to wygląda. Ciekawy patent. A ja idę dalej. Tymczasem po prawej jakaś willa, bym to powiedział. No jest ich tutaj naprawdę sporo. Każda jedna ładna. Tam jakiś budynek. Być może szkoła, przedszkole. A tu sobie płynie rzeczka chyba kamienna. A ja teraz wyjdę z drugiej strony. Pokażę wam kościół i pokażę wam to muzeum przyrodnicze. Tu jest właśnie wejście do naszego muzeum. Flagi biało-czerwone łopocą. Cieplicka jedenaście.
No nie będę zwiedzał, ale tylko wejdę na chwilę. Bilet normalny dwadzieścia złotych, no i pani mówi, że trzeba około godziny spędzić. Także idziemy dalej, ale jak będziecie tu i was takie właśnie żyjątka <laughs> zafascynowały, no to wchodźcie. A ja idę dalej, idę do kościoła, tego, którego przed chwilą mijaliśmy, czyli Jana Chrzciciela. Tam widzicie. Bardzo fajne jest to, że ta komunikacja z Jelenią Górą jest tutaj idealna. Wsiadamy, piętnaście minut, jesteśmy w Jeleniej Górze. A tu mamy wejście do kościoła, no chwilowo takie trochę remontowane, więc takie słabe, ale kościół sam sobie w środku jest niezły. Chodźcie. Ta piękna wieża, którą tu widzicie, no mocno mnie kusi, ale niestety nie da się tam wejść. No ona jest z zewnątrz wyremontowana, w środku nie za bardzo, tu już rozmawiałem w tej sprawie. Także niestety ten punkt widokowy nie zobaczymy, tu są takie schodki, no i na tym się kończy. A my idziemy sobie dalej. Plac Piastowski, główna ulica. <clears throat> Po lewej stronie macie Dom Zdrojowy. No i idziemy, wchodzimy w Plac Piastowski. I tam kolejny obiekt, e, widzicie, to jest Kościół Ewangelicki. Tymczasem tu po prawej jest e, Lalka, Park Zdrojowy. I jest Lalka, Dom Zdrojowy. Park Zdrojowy jest tu. To za chwilę. Najpierw zobaczmy sobie lalkę.
No i tutaj po prawej macie Pałac Schaffgotschów, jeżeli dobrze wymawiam. Śląski ród, który tutaj sobie urzędował do czterdziestego piątego roku. No i kurde, wybudowali taki fajny pałac, który jest teraz jakąś filią uniwersytetu. Ciekawe, czy się da tam wejść. Pewnie w sobotę nie. No, nie da się wejść, jak słyszeliście. Idziemy dalej. I mamy kościół Zbawiciela. No do niego nie da się niestety tak wejść luźno, jak do naszego katolickiego. Bramka jest zamknięte. Da się wejść tylko kiedy jest nabożeństwo. Więc chyba go wam nie pokażę. No właśnie. O dziesiątej trzydzieści są nabożeństwa. Dobra, idziemy dalej. Tu jeszcze mamy ten kościół raz jeszcze. No i wracam na główną ulicę. I przed nami budynek poczty z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Ale dzisiaj sobota, to poczta będzie zamknięta. Po lewej komisariat policji. Jakby ktoś za bardzo narozrabiał. A nie, poczta jest otwarta, słuchajcie. Dobra. Lecimy zobaczyć, jak wygląda poczta w środku. Dzisiaj do czternastej. Wypas.
Niestety z dawnego budynku w środku to już niewiele zostało, raczej taka poczta wytnij, wymaluj. Więc idziemy sobie teraz w kierunku parku, a tutaj są dwa duże parki i jak będziecie, to warto się do nich wybrać. Naprawdę ładne, duże. No jeszcze nie takie zielone, bo wiosny nie ma, ale warto. Wchodzimy pomału do Parku Zdrojowego od ulicy Fabrycznej. A w parku mamy wiewiórki, więc będzie to jakaś atrakcja od mojego gadania. Mam nadzieję, że się uda. Wziąłem kilka migdałów, bo akurat orzechów nie mam. Zobaczymy, czy wiewiórka skusi się na migdały. A tymczasem mamy Park Zdrojowy. Tu mamy przed nami, nie wiem czy widzicie za drzewami, jest e, teatr? Chyba tak, idziemy go zobaczyć. A tam z kolei jest Pałac Schaffgotschów i ta filia e, Uniwersytetu Wrocławskiego. No, duży pałac. Tam z kolei jest ten kościół, którego nie udało mi się go wam póki co pokazać. Tu takie miejsca na wodę. No fajnie to musi wyglądać latem. Tam dalej jest drugi park i tam jest już em, dom norweski. Taka fajna budowla drewniana. To za sekundę zobaczycie, pójdziemy tam. Tymczasem idziemy sobie tutaj. O, jaka fajna figurka, muszę ją zobaczyć. Tu jakiś chyba archanioł przekuwa groźnego stwora. Coś po łacinie. Hmm, dobra, możecie napisać w komentarzach, o co tu chodzi. A tu mamy Zdrojowy Teatr Animacji. Ciekawe, czy mi się uda wejść do środka. Do drugiej strony. No to idziemy od drugiej strony. A i tu mamy właśnie wejście z drugiej strony. No to ile tych drugich stron jest? Tam było z drugiej, to już chyba z trzeciej. Kawiarnia. Taki trochę jak dworek białoprądnicki, nie? Coś ten deseń? Nie popierniczyło mi się? Ale tutaj chyba też nie wejdziemy. No, to jest ta druga strona.
Dobra, widzowie, czas na bonus dla was. Wypatrzyłem wiewiórkę. Może nie ucieknie. Chodź, chodź Basia, masz migdały, chodź. No widzowie chcą cię zobaczyć z bliska. Aha, okej. Basia, masz. Masz, masz. Chyba już jest pojedzona. No niestety, widzowie, nic z tego. Będzie więcej dla mnie. Pomału kończy nam się Park Zdrojowy. Idziemy do kolejnego parku. Tam po lewej są termy, jedne z większych na Dolnym Śląsku, jak nie w kraju. A my idziemy tędy do następnego parku. Tutaj mamy kolejny park i tam właśnie jest dom norweski, do którego idę pomału. No ale tu mamy już stawy, troszkę inna specyfika. Po prawej stronie wynurza się właśnie dom norweski. Drewniana budowla. Zobaczmy sobie na początek z daleka tę budowlę. Budynek wybudowany w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, jak dobrze pamiętam. No ładny, trzeba przyznać. Dobra, spróbujmy sobie teraz wejść do środka. Dzień dobry. Tymczasem patrzmy sobie na plan. Taki ciekawy plan. Jakiś odlew. Jesteśmy tu. A pójdziemy sobie tu. A potem może tu. Dobra? Idziemy sobie na mostek.
Przed Wami kolejny mostek. No i pomalutku zbieramy się już do centrum, że tak powiem. A my będziemy się żegnać. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!